Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i pamiętaj, Mirelka, że to ty masz trzymać kasę, masz małe stopki, więc go trzymaj pod, pod tym, pod pantofelkiem.
Dobrze, to pod te trzydziestki teraz walimy.
Ale nie krzyczcie, nie krzyczcie.
Mirelcia, pod te trzydziestki plus.
Zdrowie młodej pary, <laughs> aby długo żyli szczęśliwie, żeby się nie kłóciła ze mną żmija. Wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, szczęścia, mało kłótni i tyle.
Dużych karpi przede wszystkim.
Tak, dokładnie. Nie liczy się ilość, ale jakość.
Oszustwo.
Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności i czego sobie życzycie.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
So.
Oh.
So, trinken und dann musst du was in die Kamera. A to już leci może. So, und jetzt musst du was sagen.
Auf ein langes Leben, ihr beiden, und auf einen kleinen Thronfolger.
Ja. Melcia Patryś, składałam, oder składaliśmy wam życzenia um, przed kościołem. Już wam nie będę mówić, bo wiecie, co wam życzę. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego. Uważajcie na siebie tak jak do tej pory. Nie zapominajcie, że siebie macie i um, jak się wam będzie świat walił i palił, to w Dortmundzie zawsze jest miejsce dla was. Kochamy was.
Dziękuję bardzo.
Mm. Życzę wam wszystkiego najlepszego, tylko, tylko najlepsze i tak jak już wam przy kościele mówiłem, jak największe, jak najlepsze ryby.
No, Melcia i Patryk, wszystkiego najlepszego wam życzę, żeby wam się spełniły wszystkie, wszystkie marzenia. I dziękujemy za wspaniałe wesele, jakie żeście zorganizowali i żeście nas zaprosili. No, pa, pa.
Mirella, kocham cię i wszystkiego najlepszego. Jesteś zajebista, po prostu cudowna. Kocham cię i Patryk, kurwa, powinieneś ją szanować, bo jest kurwa kochaną kobietą. Jak ja mam to wypić teraz?
Kochana, wszystkiego najlepszego, uwielbiamy cię, wspaniała impreza.
Kochana, dziękuję za imprezę, jest super. Naprawdę. Buziaczki dla was i wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie za przyjęcie, super wszystkiego dobrego na nowej drodze.
Siadaj tutaj i zaraz ci pani da.
Mirelcia, powiem tak. Imprezka zajebista. Eee, suknia bardzo piękna. Patryk bardzo przystojny. Eee, tutaj
Goście zajebiści.
Wódka bardzo dobra.
Paweł już leży pod stołem. Ja się trzymam. Ja jestem sam na imprezie tutaj, tu nikogo nie ma. Wiktoria z tyłu stoi, ale jest dobrze. Fajna, naprawdę fajna impreza. Bawimy się jeszcze. Ja piję za twoje zdrówko.
Mirela, Patryk, wszystkiego najlepszego wam życzę na nowej drodze życia.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, że ja, co nie? Zdrówko.
Wszystkiego najlepszego.
Kochani, szczęścia, zdrowia, cierpliwości, byście mieli więcej niż ja.
Mirela i Patryk, wszystkiego najlepszego na tą nową drogę życia. Życz im mama.
Ej, młodzi, naprawdę jesteśmy prężni, zadowoleni z was. Szanujemy imprezkę waszą, zorganizowaną. Jesteśmy zadowoleni, śmiejemy się na imprezie i dużo wódki wam spijamy i będziemy pić do rańca jeszcze.
Aż tak?